Ksiaze Jan Lubomirski-Lanckoronski ujawnia kulisy przyjecia, co wyjawil o Harrym. Ksiaze Jan Lubomirski-Lanckoronski i jego zona, ksiezna Helena znalezli się wśród kilku tysięcy gości zaproszonych na przyjecie koronacyjne zorganizowane 3 maja w ogrodach Palacu Buckingham. Jak ujawnia ksiaze w rozmowie z Plejada, obowiązywał surowy dress code, obejmujący w przypadku panów tzw. morning suit, czyli garnitur odpowiedni do noszenia przed poludniem, zaś panie musiały obowiązkowo włożyć koktajlowe suknie i kapelusze. Jak tłumaczy Lubomirski-Lanckoronski, ponieważ przyjecie odbywało się pod gołym niebem, panowie musieli mieć przy sobie parasole, by w razie deszczu oslonić nimi damy. Jak wspomina Lubomirski-Lanckoronski, jako posiadacz magicznej czerwonej karteczki, miał możliwość zamienienia z królem Karolem III i królowa małżonka Camilla para paru słów prywatnie. Na tym przyjeciu było kilka tysięcy osób. Najpierw król i królowa pojawili się na stopniach stylu Palacu Buckingham. Po czym przeszli przez tłum gości i witali się z różnymi spotkanymi po drodze osobami. Jeśli ktoś był w miarę blisko, to mogli mu ścisnąć dłonie lub oni do niego pomachali. My natomiast dostaliśmy tak zwane magiczna czerwona karteczkę. Było to zaproszenie na wejście do Royal Tent, namiotu królewskiego, w którym znajdowało się kilkadziesiąt osób z najbliższego otoczenia króla i królowej, ich rodzina oraz trochę celebrytów, m.in. Lionel Richie. Jak wspomina Lubomirski-Lanckoronski, królewska para sprawiała wrażenie, jakby rzeczywiście potrzebowała miejsca do wytchnienia. Trudno się temu dziwić, ostatecznie oboje są osobami dobrze po 70. Najpierw dotarła na miejsce królowa, lekko zmęczona całym wydarzeniem. Zauważyła mnie z daleka. Bo znamy się dosyć długo, więc podeszła do oddzielonej od nas przestrzeni, a po jej otwarciu przywitaliśmy się z nią jako pierwsi. Królowa Kamila jest generalnie bardzo mila i ciepła osoba. Była księżna Kornwalii Camilla swoja ciężka praca zdecydowanie zasłużyła sobie na tytuł królowej. Za czasów księżnej Diany nie miała co prawda dobrej prasy, natomiast przez lata zyskała w oczach królowej Elżbiety II społeczeństwa. Cóż, akurat jeśli o to chodzi, to nie wszyscy podzielają wielbienie polskiego księcia dla żony króla Karola i zwłaszcza odkąd z jej tytułu, wbrew wcześniejszym ustaleniom, zniknęło słowo małżonka i została sama królowa. Lubomirski-Lanckoronski ujawnił także, o czym rozmawiano w namiocie królewskim. A właściwie bardziej, o kim nie. Mówiąc z cała odpowiedzialnością, że na temat księcia Harry'ego nikt nie mówił ani słowa. Nie tylko król i królowa, ale też nikt z rodziny czy zaproszonych gości. Nie było na ten temat żadnej dyskusji.
Ta polityka never explain, never complain, nigdy nie tłumacz, nigdy nie narzekaj, jest może uważana za bezduszna. Ale królowa Elżbieta II nigdy nie określała tego w ten sposób. Chodziło jej przede wszystkim o complain, a nie explain, żeby nie skarżyć się na problemy i niewygody. Ksiaze Harry przybył do Wielkiej Brytanii w przeddzień koronacji i tuż po niej wrócił do Kalifornii. Przez ten czas udało mu się zamienić kilka słów mezami kuzynek, Eugenii i Beatrycze. Został zasloniętym przez ciotkę, księżniczkę Annę pióropuszem od kapelusza i dać się przylapać na niespiewaniu hymnu państwowego. Sporo osiągnięć jak na jedna dobę. Jak można wywnioskować ze słów księcia Lubomirskiego Lanckorońskiego, Harry został ukarany za swoja nadmierna wylewność i publiczne pranie brudów. W ten sposób zlamal święta zasadę środowiska, z którego się wywodzi. To nie jest tylko domena brytyjskiej rodziny królewskiej, ale też starszego pokolenia różnych rodzin arystokratycznych Europy. Ta zasada pochodzi jeszcze z czasów wiktoriańskich, kiedy na temat rzeczy smutnych, trudnych i niewygodnych po prostu się nie rozmawialo, żeby nie męczyć nimi innych ludzi. To pewna część savoir vivre, nie dokładać innym osobom swoich zmartwień. W dzisiejszych czasach wygląda to oczywiście zupełnie inaczej. Bo wielu celebrytów żyje z tego, że skarża się innym na swoje różne problemy.